Proszę Państwa, dzisiaj po prostu na tapetę weźmiemy chciałem powiedzieć o cwaj.pl, ale nie, chciałem powiedzieć o tu.pl, ale powiem, proszę Państwa, o 2.pl. Tutaj jest, proszę Państwa, jakaś reklama, jakaś gra tutaj, Hero Wars, proszę Państwa. Teraz mamy tak, mamy tutaj Trump kontra Harris. Oto wyniki i sondaże. Proszę Państwa, tutaj doszliśmy do momentu, gdzie emancypacja może po prostu ponieść albo po prostu zwycięstwo, albo klęskę, prawda? Ale to w Ameryce, proszę Państwa. Tam to jest ważne, żeby było tak porówno mniej więcej. Czy to jest republikanin, czy to jest po prostu demokrata, to jest mało istotne. Ważne, żeby porówno było, bo wtedy po prostu oni środkiem w miarę idą, prawda? Dlatego u nich na przykład samochody nie skręcają ani w prawo, ani w lewo, tylko prosto jadą. Tutaj nie mam na myśli Hammera, tak? To jest inny ustrój, inne państwo, inny system. Tutaj po prostu bym zostawił, nie? Ale proszę Państwa, tutaj po prostu dzieją się straszne rzeczy. Wyciekło makabryczne zdjęcie, naruszenie etyki, a może nawet prawa, proszę Państwa. Tutaj nie będziemy o tym nawet rozmawiać ani mówić, to jest nieistotne. Tu jest reklama, telewizja, proszę Państwa, bez kabla, proszę Państwa, bez. Proszę Państwa, tutaj już wzięli na uwadze po prostu osoby, które mają problemy. To jest bardzo czarny humor i bardzo kiepski, kiepski żart z mojej strony. Dlatego nie będę go dalej po prostu kontynuował tego żarta, bo to nie jest żart. Smutny temat, ale bez anteny i bez umowy też, proszę Państwa, pilot, prawda? No dobrze, teraz przechodzimy, proszę Państwa, do następnego tematu. Gigantyczne zagrożenie na balkonach. Wielu o tym nie wie, proszę Państwa. Chyba warto przeczytać, jeżeli to jest zagrożenie, prawda, tutaj nie będę wnikał. Uczelnia SWPS to trzeba po prostu aktywiści, jest wyrok sądu, proszę Państwa. No to ciężkie rzeczy się dzieją. Ale też nie wiem, o co chodzi, to nieistotne chyba. Ale mówię chyba, ale może to jednak jest istotne. Zabójczy cykl, uwaga, zagrożenie są olbrzymie, proszę Państwa, będzie padać, proszę Państwa, ale do tego jesteśmy wszyscy przyzwyczajeni, prawda? Tutaj to kurwa można wyciąć. Wystarczy jeden błąd, konsekwencje będą opłakane, proszę Państwa. To tu jest jakaś szczelina. No i, czyli jak Państwo mnie przepuszczą, prawda, dzika przepuszczą przez te szczeliny tutaj, proszę Państwa, to niech Państwo zobaczą, nie? Wystarczy jeden błąd, tylko konsekwencje będą opłakane. No dobra, może i tak. Zobaczymy. Największy wróg drewna, rozwiązanie jest proste, proszę Państwa, chyba o korniku mowa. Może i warto przeczytać, jak ktoś ma domek, prawda, altankę i takie tam rzeczy z drewna, no to chyba warto, ja tam nic nie mam, to mi to nie obchodzi. No mam ramkę po prostu z drewna do obrazu, nie, ale to nie potrzebuję tej ramki, kurwa, właściwie. Tutaj mamy, proszę Państwa, niby reklama, albo to niby nawet po niemiecku jest, prawda? Finden Sie Lösungen für das Risikomanagement in der Medizintechnik. Nie będziemy wnikać, to jest reklama, proszę Państwa, temu, proszę Państwa, tu jest, o, nawet mają dżinsy, ale ja tam od 20 lat nie chodzę w dżinsach, bo mnie to po prostu, mi to urąga. Urąga mi to na Czy to mi obciąża, czy to mnie drażni mnie w kroku. Dlatego nie. O, tu jest nawet krok, proszę Państwa. O wilku, o wilczycy mowa, proszę Państwa. O, jest temu, jest krok i jest dobrze. Tak zachował się Rosjanin, chwilę później zginął, proszę Państwa, ciężki temat, tutaj nie będziemy tego poruszać. Rosjanie poszedł do muzeum w Polsce, okłamywali nas, proszę Państwa, nie tylko was, ale i nas też. Wszystkich. Tak, i tak jest i będzie chyba do końca świata, tego i dłużej jeden dzień. Mieszkańcy Legionowa pytają, pokazali zdjęcie Zajączkowski Henryk, proszę Państwa. Mieszkańcy Legionowa pytają i mają pytać, proszę Państwa, kto pyta nie błądzi. To nie jest akurat żart z mojej strony, ani jakiś sarkazm. Kto pyta, prowadzi, proszę Państwa. Może nie od razu rządzi, ale proszę Państwa, kto pyta, ja to powtórzę może, to jest ważne zdanie, kto pyta, prowadzi. To jest bardzo ważne zdanie. Czasami się coś uda do mądrego i nawet w miarę po prostu elokwentnego powiedzieć. Po dekadach wróci na Wawel, proszę Państwa. Wystawi obraz na aukcję, policja była szybsza. Brawo, panowie policjanci. Brawo. I to, że Państwo tam obrażają gdzieś na tych KFC galach, to ja bym się obraził czasami. Może nie obraził, ale bym po prostu wystosował dekadę po prostu do Wawela. Mieszkańcy Krakowa przeżyli szok. Wideo <laughs> trafiło do sieci. Mieszkańcy Krakowa przeżyli szok. Proszę Państwa, tutaj widzę dzika. Proszę Państwa, tutaj widać dzika w Krakowie. I ja się tym mieszkańcom w ogóle nie dziwię. Tutaj można się wystraszyć, proszę Państwa. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo, jeżeli o takowe jest, szybko zmyka, proszę Państwa. Najlepsza oferta tygodnia, sprawdź gazetki Lidla, Auchan i Biedronki, proszę Państwa. Gdzie jest Kaufland? Gdzie jest po prostu Dino? Proszę Państwa. Gdzie jest Dino? Gdzie jest pani Kasia po prostu? Gdzie jest pani Kasia i gdzie jest Dino? Dino to jest w 80% chyba polski akcjonariat. Chyba, proszę Państwa, bo nie wiadomo w Polsce, jak to jest, prawda? Bo to wiedzą Państwo, jak to było. Raz tak przeszli, raz tak przeszli i pomieszało, nie? W głowach też niektórym. Nie wiadomo. Nie jestem pewien, ale tak mi się zdaje, że tam no można sprawdzić. Ale nieważne zresztą. Nie będziemy się tak skupiać na takich po prostu wyzwoleńczych aspektach akurat. <clears throat> Pokazała, co kupiła w stolicy, proszę Państwa. Długo oszczędzała. Kogo chcesz oszukać? Kupiła, co mogła kupić, proszę Państwa, w stolicy. No mogła wszystko kupić. Uśmiech kupiła, proszę Państwa. No jeżeli się udało, no bardzo ładnie. Do twarzy jej, z uśmiechem. Pokazała, co kupiła. Kupiła uśmiech w stolicy, proszę Państwa, no i jej się udało i do twarzy jej z uśmiechem. Dopasuj dzieciaka do hitu, żaden z ciebie znawca, jeśli trafisz 5 razy. Bym tutaj zacytował sam siebie, po chuj mi to, ale proszę Państwa, akurat wiem.
Never ending story, proszę Państwa. No tutaj jest, masz więcej niż 30 lat, nie 27,5. Sprawdź, nie będziemy dalej przechodzić, nie, tutaj to już jest koniec. Dopasuj wykonawcy do przeboju. Żaden z ciebie fan, jeśli trafisz 5 razy. To nie będziemy też robić. Tutaj stoi jak wieża Eiffla, prawda? Tutaj wszystko. Nie ma szans, żebyś zdobył. To jest wieża Eiffla akurat chyba. No to też nie wiadomo, czy to amerykańska, czy to akurat ta francuska, prawda? Bo to obie są podobne. Można się pomylić. Ale dobra, no nieważne. Tak, proszę Państwa, w Ameryce też. W stanie po prostu nie Colorado, proszę Państwa, tam jest tylko radio w Colorado. W Colorado mają radio, ale tam w Nevadzie nie. No tam, gdzie Las Vegas, proszę Państwa, mają. No, mają nawet Sfinksa, proszę Państwa. Chcieli zaoszczędzić na... <laughs> Chcieli po prostu, no... Chcieli dać do zrozumienia swoim obywatelom Amerykanom, że mają wszystko u siebie, nie muszą kurwa nigdzie wjeżdżać. No ale taki średnio najeżdża im się udało. To jest znowu, proszę Państwa, temu jest, o, są buty i inne rzeczy. Ja już do Państwa prawie moje po prostu mądrości. Muszę sprawdzić. 7 minut prawie. Licz pół minuty. Jak żyć, proszę Państwa? Mają 40 hektarów ziemi w Chorwacji. Jest co prawda gorąco, prawda, ale rosną banany i truskawki, proszę Państwa. Byłam w maju, jestem w szoku, ja się jej nie dziwię, tej pani, prawda? Była i zobaczyła, że nawet kury mają później, bo mogą z tej ziemi wyżyć. I ta pani była w szoku, proszę Państwa. Tutaj można się zszokować, proszę Państwa. Można, ja to rozumiem. Zarabiają nawet 70 tysięcy złotych miesięcznie, w Polsce ich brakuje. No nie ma co się dziwić, skoro taka cena. Oburzony klient zrobił zdjęcie Biedronki, mówi o kontroli, bo to jest ekonomia, proszę Państwa. No, brakuje dobra, prawda, proszę Państwa, jak brakuje dobra, to dobro jest drogie. 70 tysięcy za takiego człowieka dają. To jest ekonomia. Ekonomia to jest ogólnie X. Proszę Państwa, X. Nie trzeba studiować ani robić doktora. Absolutnie. To jest popyt, podaż X. Punkt równowagi w środku, proszę Państwa. Koniec. Ale to nie będziemy się na tym skupiać, bo to już skończyliśmy. Właśnie skończyli Państwo studia i doktoranckie studia, nawet profesora liznęli trochę i skończyliśmy ekonomię właśnie. Oburzony klient zrobił zdjęcie, Biedronka mówi o kontroli. Proszę Państwa, tak nie może kurwa być. Oburzony kliencie, pan ma rację. Cieszmy się, że to pana spotkało, nie nas. Bądźmy chamami w tym przypadku, proszę Państwa. Bądźmy jak Jacob Wojewódzki, bądźmy chamami i powiedzmy, kurwa, dobrze, że to pana nie nas spotkało. I dobrze, że to pan, kurwa, zwrócił uwagę im wszystkim.
W Dino chyba tak nie ma. Chyba mówię, bo kurwa nie jestem pewien, proszę Państwa. Ale dobra, idźmy dalej tą drogą. W Kauflandzie chyba też nie. I jeszcze w Aldiku. Proszę Państwa, Aldik. All die. Wszyscy dają. All die. Wszyscy all die dają. Dawać. Z siebie wszystko. Tragbarer, Sofort i Übersetzung tutaj po prostu oni sobie tłumaczą. Nie? Nawet w czasie jak wchodzą na Giewont. To są niemieccy turyści, proszę na nich uważać i zważyć, proszę Państwa. Bo w tym przypadku mogą to być Szwajcarzy albo Austriacy. Do wszystkich, którzy są bardziej narodowościowo nastawieni, to ja bym miał apel, nie? Żebyście Państwo uważali, bo to nie wiadomo, czy to jest czy to niekoniecznie musi być Niemiec. To może być Austriak albo Szwajcar, proszę Państwa. Nawet Jochen. Ale dobra, czy mężczyźni powinni się depilować? Wybuchła prawdziwa burza. I tutaj trzeba się burzować, proszę Państwa. Tutaj trzeba, bo nie... Ale ogólnie, jeżeli o mnie chodzi, to mogą się depilować, powinni nawet. Jeżeli... Ja nie, ale inni tak, proszę Państwa. Nie będą ludzie śmierdzieć przypadkiem. To nie, że ja śmierdzę, bo coś absolutnie, ale bądźcie po prostu zadresowani wszyscy. Na ryby, proszę Państwa, na ryby. O, jest na ryby, jest 70% przeceny, proszę Państwa. No dobra, teraz miał pretensje, bo wolno jechał. Agresywny kierowca dał popis, proszę Państwa. Miał pretensje, bo wolno, agresywny dał popis. Proszę Państwa, po i pis. Dali popis. No dali, dał popis, proszę Państwa. I miał pretensje. No, czasami trzeba mieć pretensje. Zainwestowali w fotowoltaikę, rachunek ma prąd wyniósł 37 tysięcy złotych. Przeinwestowali, proszę Państwa. Można przeinwestować. Za pomocą AI rozebrali koleżankę z klasy. Teraz smutna sprawa, proszę Państwa, nie będziemy tego poruszać w ogóle, ani się nad tym rozważać, bo to smutne. Pochmurne wieści z kosmosu to pytanie nurtowało astronautów od dawna, proszę Państwa. Nurtowało ich, dali z siebie wszystko i stwierdzili, że wszystkie satelity są umieszczone na balonach i unoszą się wysoko w powietrzu, bo Ziemia jest płaska, proszę Państwa. No i chwała im za to i dobrze. Temu tu jest, proszę Państwa, reklama. To jest chiński sklep, ale niby wysyłają wszystko jak leci i szybko to robią. Skoro im to się opłaca, no to tak jest. Izu Ugonoh o rasizmie w Polsce nie ukrywa zaskoczenia. Nie ukrywa zaskoczenia, bo wszyscy go pokochali, proszę Państwa. No czasami tak jest, że akurat pomylili go po prostu z... Pomylili go z tym graczem z Legii Warszawa, proszę Państwa. I mu odpuścili. Dobrze. Skoro biega i dobrze gra. Ma 75 lat i szykuje się do zawodów kulturystycznych, proszę Państwa. Młodzież zazdrości i powinna wziąć się za siebie, kurwa, w końcu. Weźcie się w końcu za siebie, młodzieży kochana. Były znany piłkarz przejechał się po Argentynie, azyl dla byłych nazistów.
Proszę Państwa, smutne sprawy, nie będziemy o tym rozmawiać nawet. Japończyk spróbował polskiego dania, recenzja mówi sama za siebie. Nie potrafi wyjechać z Polski, proszę Pani, to była Magda Gessler na pewno. Ugościła go. Go porządnie utuczyła. <clears throat> All inclusive. I był za ciężki, nie potrafił się ulotnić. Ale dobra, no tak jest, no. Podziękujmy pani Magdzie, że pan Japończyk teraz ma takie problemy z wyleceniem do swojego kraju. To Legia Warszawa, podziękuję. All inclusive Urlaubsangebote, proszę Państwa. Tutaj mówią, że można na urlop pojechać i spotkać nawet króla Karola III. Miał gest. Podarował wnukowi wyjątkowy prezent. Proszę Państwa, komu miał podarować? Mi? Państwu? No wnukowi podarował, to jest. Borys Szyc, żałoba, smutne sprawy, nie będziemy tutaj nic mówić. Proszę Państwa, kupujesz arbuzy, na to musi zwrócić uwagę w sklepie Bosacka mówi wprost. Teoretycznie kiedyś 20 lat temu jej słuchałem i trochę miała rację, proszę Państwa. Nie wiem, co tam się dzieje z tymi arbuzami, ale ważne, żeby były dojrzałe, prawda? Stuknąć, puknąć po prostu, stuknąć, puknąć, jak jest dojrzałe, to można właściwie jeść. Pani Schreiber w szoku, proszę Państwa. Wspólne wysiady Rosjan z Ukraińcami. Proszę Państwa, to nie jest szok, to jest po prostu zgoda buduje, niezgoda rujnuje, proszę Państwa. Tu nie ma co się szokować. iPhone 15, Shane Productive Business Deal, proszę Państwa, tu jest. Proszę Państwa, jak Państwo klikną w to, żeby usunąć, żeby tylko aplikację na iPhone'ie, żeby nie było tej aplikacji widać, ale ona jest i żeby ją przywrócić. Proszę Państwa, proszę tego nie robić. Się Państwo po prostu wkurwią. Tak miałem dzisiaj. Jest dopiero poniedziałek, kurwa. Się boję już jutrzejszego dnia przez to wszystko. Ale dobra. Policjant nie będzie miał litości, proszę Państwa. To nie jest dobrze, proszę Państwa. Nie. Nie. Za korzystanie z nawigacji można... To nie, to już się... To kiedyś to już czytałem. Nie, to nie jest dobrze, jak policja nie ma litości, proszę Państwa. Praca w Sejmie jest dla niej bardzo ważna. Ojciec nastolatki tłumaczy. Dziecko drogie. Ty się zajmij po prostu kredkami, zabawkami i lalką Barbie. Polak pojechał, jeżeli jeszcze możesz. Wykorzystaj ten okres. Dziecko, wykorzystaj ten okres i baw się. Bo później to będzie katastrofa, trzeba będzie. Polak pojechał do Turcji, to usłyszeli w nocy, go przeraziło, proszę Państwa. Polaku, który słyszałeś, tam pojechałeś i usłyszałeś. I chwała Ci za to, że się uczyłeś po turecku. Ale lepiej czasami, tak jak mówię, czasami lepiej nie potrafić po prostu innych narzecz, innych języków. Tak teraz Państwo widzieli, co się stało. Pojechał, potrafi po turecku, zrozumiał w nocy i się wystraszył. Chciał jechać do Polski, dostał paranoi prawie. Proszę Państwa, takie rzeczy się dzieją. Czasami lepiej po prostu nie warto uczyć się języku, jak widzimy.
Ma to też zalety, proszę Państwa. Nie rozumiemy i śpimy, proszę Państwa. Nie wiemy, co się dzieje, nie rozumiemy, kurwa, śpimy. Malediven Sonderpreis Angebote, proszę Państwa, tutaj piszą, że tutaj jest reklama, że można płacić na Malediwy i tam są oferty po prostu dla wszystkich, nawet dla biednych ludzi. Bo w każdym może tutaj, to jest Sonderangebot, że każdy może. Wciąż nie mogę w to uwierzyć, turyści znaleźli sposób na drożyznę nad morzem, proszę Państwa. No, turyści są zdolni do wszystkiego, proszę Państwa. Jak się im pozwoli na to. I jeżeli to są polscy turyści, to jak najbardziej w to uwierzę, że tak było. Dali sobie radę, proszę Państwa, dali. Jeżeli po prostu tam nie piekli żadnego łabędzia czy żadnej mewy, to akurat chwała im za to i tak niech po prostu brną w tym kierunku dalej. TV für die deinen Kabelanschluss, proszę Państwa. Tu jest jakiś kabel znowu, ale no jest jakaś promocja czegoś tam. Żeby Państwu tutaj mówić w taki sposób bardzo powierzchowny, to powiem, że to jest akurat promocja telewizor Sender ID HD, Sender in ST, proszę Państwa, Großes, przepraszam, Großes Mediatheken Angebot Giga TV. Gdzie są okulary? Akurat nie mam przy sobie. Nie, proszę Państwa, tutaj nie dam rady tego przeczytać, ani Państwu wytłumaczyć. Tu coś jest, jakaś elektronika z Vodafona, proszę Państwa. Vodafon, proszę Państwa, że tam jest gdzieś telefon. Dobra, to jest znowu jakiś tytanowy telefon. Z iPhone'a, proszę Państwa, nawet mogą Państwo przyjechać John Deere'em po nim i on będzie dalej działał niby. <clears throat> Ale dobra, to jest jakaś okazja, tu jest, proszę Państwa, o, tu jest, o, tu jakieś ma okazję, sklep nawet mają. To są aniołowie biznesu, prawda, czasami tam wspierają po prostu Bonprixa i inne rzeczy. Jakieś perfumy nawet z Armani. Dobra, tu jest ok. Treści na okładkę, koszmar podróży, ukrop w pociągu PKP i duże opóźnienie. Ukrop, proszę Państwa. Chyba się ktoś spocił. Ech, ale się zmęczyłem, proszę Państwa, mówiąc do Państwa. Pracownicy mogą korzystać z dodatkowych dni urlopu, mało kto o nich wie. No bo to po prostu jest chamstwo, że się pracownikowi tego nie powie. Ale to nic. Takie czasy. Za pomocą AI rozebrali to nie, to smutne, to nie będziemy tutaj. Szok w Rosji, zawaliła się autostrada, tędy na wakacje nie pojadą, katastrofa, proszę Państwa. Tak nie może być. Koniec z przejażdżkami dorożką po rynku w Krakowie. Jest nowy zakaz. A to dziwne. A to dziwne, proszę Państwa, ale jeżeli to smutno, bo dotyczy zwierząt, to nie będziemy tego poruszać, nie, absolutnie. Mają nagranie z jaskini workiem, proszę krok, smutna sprawa. Też nie będziemy tego oglądać. Upada znana sieć siłowni, ludzie płacili krocie, zostali z niczym. No po prostu za mało płacili. Polak pojechał do Turcji.
To już mówiliśmy. Tu nie zostały tylko ruiny i dym, to smutne, zgrzyt po wypuszczeniu, smutne, gwałtowne burze i podtopienia, smutne, proszę Państwa. Ale to we Francji, się Państwo nie martwią za mocno. Jak coś daleko, to wiadomo. Ale i tak smutne, proszę Państwa. <clears throat> Das iPhone to jest znowu iPhone, proszę Państwa, i tak dalej, i tak dalej. Proszę, od sklep temu i tak, proszę Państwa, doszliśmy do końca. Ale proszę Państwa, ja bym się skupił teraz na meritum, żeby Państwu pokazać, co chciałem do Państwa powiedzieć od samego początku, a mi nie wyszło. A mianowicie, proszę Państwa, tak. Jak Państwo tutaj wpiszą sobie Google, albo korzystając z tego programu od razu sobie klikną i jest Google, proszę Państwa. To tutaj jak Państwo wpiszą taki numerek US4877027A, powtórzę może dla Państwa, US4877027A, jak to Państwo wpiszą w taki sposób w Google, to jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to w pierwszej kolejności, na pierwszej pozycji wyszukiwarki, w innych też powinno znaleźć, ale tutaj Google akurat był tak łaskawy, że udostępnił na swoim serwerze to wszystko oficjalnie, te dokumenty. I tutaj trzeba pochwalić tego Google'a, mimo że jest czasami chujem, to w tym przypadku akurat zrobił dobrze. To jest mój punkt widzenia. Państwo mogą powiedzieć, że nie, bo z mojego punktu widzenia jest źle, bo ja bym tam coś ugrał na tym, a ja mówię, że dobrze zrobił. I teraz tak, tutaj tego jest więcej, ale jak klikniemy sobie Google ten dokument, to tutaj to akurat jest, proszę Państwa, patent. Patent chroni wynalazcę i wynalazek w ten sposób, że wynalazca, pokazując prototyp, czyli coś, co musi działać, bo inaczej nie uzyska się patentu na takie urządzenie, to z takiego tytułu może czerpać później korzyści z takiego wynalazku przez jakiś tam okres, zazwyczaj 25 lat. I teraz po 25 latach, jak kogoś stać na doktorów, profesorów, inżynierów, czy mieć dużo pieniążków, proszę Państwa, to ktoś może sobie to zbudować, bo tutaj piszą, że jest urządzenie, czy tam można zbudować sobie urządzenie, odpowiednio modelując falę dźwiękową i łącząc z falą mózgową danego człowieka. I jeżeli taką falę zmodyfikowaną wyślemy w eter, nawet z USA, nawet z Chin, nawet z wyspy Bergamuta, proszę Państwa, to taka fala dociera tylko do tej jednej osoby i ta osoba słyszy sygnał, ma czasami jak coś nie działa za dobrze, to ma szumy albo piski, proszę Państwa, w uszach, jak ta fala będzie źle zmodyfikowana.
I nie bez powodu, nie bez kozery, proszę Państwa, nie mówię, że słyszy głosy, tylko słyszy sygnał. Jak powie, że słyszy głosy, to Państwo od razu powią, kurwa, co mi tu pierdoli, za przeproszeniem, prawda? Jak ja tu Państwu pokazuję dokument, prawda, oficjalny i mówię Państwu takie rzeczy, że to abstrakcyjny opis jest na początku, prawda, czyli ogólny, a później jak Państwo sobie przejdą dalej, to będzie techniczne rozwiązanie tego problemu, czyli będzie napisane, jak Państwo mogą to zbudować. Ale no jak mówiłem wcześniej, tutaj trzeba sobie pozwolić na inżynierów, doktorów, profesorów, prawda, bo to nie jest tak łatwo to zbudować. Ale można zadawać pytania, proszę Państwa. Można jako obywatel, jako wolny człowiek, można po prostu wystosować jakieś pismo, pocztówkę wysłać z pytaniem do redakcji jakiejś, do gazety, do polityków, proszę Państwa. Dlaczego od 80 lat, tak, proszę Państwa, od 80 lat są takie wytwory jakieś dziwne, a my mając internet jakieś tam 25-30 lat, dopiero teraz się o tym dowiadujemy, prawda? Można zadawać pytania, proszę Państwa. Kto pyta, prowadzi, proszę Państwa. Powtórzę, kto pyta, proszę Państwa, prowadzi i jeżeli po prostu no, uwzględnimy te wszystkie dokumenty, patenty i tak dalej, a jest ich, proszę Państwa, no, nie kilkaset, ale kilka tysięcy, niektóre są pośrednio, niektóre bezpośrednio powiązane, to proszę Państwa, psychiatria dziecięca nabiera całkiem innego znaczenia. I jak się tak popatrzymy później w prawo, w lewo i nawet, proszę Państwa, do przodu, do tyłu, tak, to jest coś takiego jak links, rechts, vor, zurück. Links, rechts, vor, zurück. Dochodzimy do centrum, proszę Państwa, z powrotem. Tak jak żeśmy się popatrzyli, no to wszystko w koło, prawda? To patrzymy, kurwa, że ci nasi koledzy, nasze koleżanki, to tak właściwie nie byli nasi koledzy i nasze koleżanki. No tak to, kurwa, właściwie to wszystko dziwne w tym świecie. No i tak bym zakończył, proszę Państwa, chyba dzisiaj. Jest 22 lipiec roku pańskiego 2024, proszę Państwa, z tej strony mówi do Państwa Marcin Niemax Szolke, proszę Państwa, i przepraszam za mój sarkazm, za mój po prostu egocentryzm, za moje po prostu, za moją czasami nonszalancję i za mój po prostu, jakby to czasem bym powiedział, wyniosły sposób wypowiedzenia się. Ale no, czasami trzeba dać sobie też upust emocjom i no chcąc, nie chcąc, no wyszło na Państwa. Kończymy.